Siemano ludziska, z tej strony DarkKirito i witam was na kolejnym materiale, ale z nowej serii, z Minecraft Murder Mystery na serwerach Hypixela. I oczywiście jeśli wam się seryjka spodoba, to jak widzieliście na materiale przed samym rozpoczęciem filmu, zostawcie subskrypcję, dzwoneczek, żółwik oczywiście dla was, a wy zostawcie jeszcze łapkę w górę i komentarz dla zwiększenia zasięgów. A my tutaj zaczniemy sobie tradycyjnie od klasycznego, może uda nam się zostać kimś więcej niż tylko morder. Może uda się zostać nawet mordercą. No i tryb klasyczny. Oczywiście dla tych, którzy nie wiedzą, Murder Mystery jest to gra, w której jest jeden morderca, chyba że jest inny tryb, jeden detektyw, który ma za zadanie zestrzelić mordercę, ma nielimitowany strzał, a reszta jest oczywiście, tak jak widzicie, jak ja, niewinna. Ich zadaniem jest spierniczanie, uciekanie przed mordercą. Chyba ten człowiek bez skina to mi tak trochę nie pasuje. No, zbieranie złota. Oczywiście przy zdobyciu 10 sztabek złota macie tego, jak to się nazywa, łuk, który właśnie został wyrzucony, czyli gdzieś tutaj jest morderca bez serca. A nie, to nie jest łuk. Gdzie ten łuk? Muszę się przyjrzeć, żeby mniej więcej wiedzieć. Łuk jest gdzieś tam. Ale zabija. Oj, wygraliśmy, super. Ciekawe. No ale może uda się nam być teraz kimś więcej niż tylko niewinnym. Mamy 6% szans na detektywa, 2% na 6% na zostanie mordercą, 2% na detektywa. No ale to jest taka losowość, że może się uda. Najwyżej zginiemy, to zagramy jeszcze raz. No i oczywiście jesteśmy niewinni. Gdzie jest złoto? No wszystko kradną. O, pierwsza sztabka. Goodbye. O, i morderca już dostał miecz i już zaczyna swoją zabawę. No a my tutaj oczywiście uciekamy. Szukamy złota, szukamy mordercy, bo jak go znajdziemy, to będziemy wiedzieć, jakiego czopka unikać. Bo tu już nie masz szczęścia. W ogóle to widziałem kiedyś u Verteza bodajże, że ludzie wchodzili tutaj, ustawiali się i tak kampili, że są i bardzo ciężko było ich znaleźć. No ale oczywiście YouTuberzy tacy początkujący jak ja takich rzeczy nie robią, bo nie wolno kampić, bo to jest najgorsze w grach, jak się ktoś kampi albo, nie wiem, pomaga i zabija radość z gry, bo po co grać, jak ktoś ci ciągle pomaga i masz za bardzo ułatwione, no to się po prostu nudne robi. To już mamy 7, 8, ty chyba nie, ty chyba... A, zabiję cię. A, żartuję, nie jestem mordercą. Ty w tym białym też nie. Ty w tym białym? Nie. 3 minuty jeszcze. Mamy 9 złoto. Zostało 7 osób. Detektyw też nic. Ciągle żyje. Tu jest roller coaster, to ja nie chcę. Nie. Aj, wiedziałem. No trudno. O, i wygraliśmy. Ktoś zabił ten. Ktoś zabił mordercę w momencie, gdy mnie zabił. Zobaczył go. No i super. No to kolejna rozgrywka, druga wygrana. Tutaj mamy kolejną mapkę. Oj, coś nas zbagowało. Tutaj mamy jakiegoś parkura. A spróbujmy. Pyk, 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 pyk. O i znowu jesteśmy niewinni. No trudno. No i tutaj oczywiście jak zwykle biegamy. To jest ciekawego. Tego nigdy nie widziałem. Bo na Hypixelu oczywiście no to też jest takie trochę niebezpieczne. Bo z tego co wiem, to na Hypixelu ma się możliwość wybrania broni do tej gry. Jakiegoś miecza diamentowego, czy zwykłego, czy jakiegoś tego, jak to się nazywa. Ło! Ale wpadliśmy bezczelnie na mordercę. No trudno, to zagramy jeszcze raz. Tutaj mamy już 8% szans na mordercę. Tu sobie spróbujemy wskoczyć. Opa. O, i spadliśmy. Trudno. Pyk, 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 pyk. No i oczywiście niewinny. Tu w ogóle mamy skin. Jakbym Bobiksa widział. Ale ja wymieniam tych youtuberów. No ale człowiek jak się naogląda, to wchodzi mu w nawyk niektóre wymowy tych youtuberów. Skoro oni tego używają, to znaczy, że może być dobre. Czemu nie? Kto biednemu bogato, to żyć zabroni, widzieliście, z marchewką latała. No i zginęliśmy. No niestety. A to kolejna runda. No, kolejna.
Dopiero 6 minut nagrania, więc możemy sobie jeszcze pograć chwilkę. O, może włączymy jakąś muzyczkę. O, będzie cacy. Oczywiście niewinny. Dalibyście jakąś rolę. Ogólnie z tych trybów to najbardziej mi się podoba tryb zabójcy, gdzie wszyscy po prostu są zabójcami, no i dwie ostatnie osoby, które są w grze, po prostu wygrywają. Jest to taki bardziej dynamiczny tryb. Steve'ek, odsuń się ode mnie. Król i Steve'ek kolejny. No kurde, same Steve'ki nie umieją grać w oryginalnego Minecrafta skina. To już trzeba być naprawdę. O, i wygraliśmy, no i pięknie. Mimo wszystko. Ale to jest... No tu jakieś owiece latają, w ogóle spadają z nieba kolorowe. No. Aj, przeskoczyłem. Trudno. Ale oczywiście niewinny. Może choć jakieś role się uda zdobyć w końcu. Albo zabić złodzieja, jak go znajdziemy. Mordercę. O, tu było złotko, zbagowało się, ale mamy je. Steve'ek, spadaj. Steve'ek, odsuń się. No tamten spadł, no super. Steve'ek, ty cholero, zabrałeś mi to, a nie. Tutaj to trzeba uważać. Ciebie to woda zabiła, kolego. Ale was tam mało. A ja bym sobie stamtąd poszedł. Dobra, idziemy tutaj. Zostało 13 żywych. Tutaj jest. Ty kolorowy. To coś ode mnie nie zbliża. Tutaj cisza, ale słyszałem, że ktoś tam padł. Zaskakujemy szybko. 5. Coś tam za 5 zł, ale ja nie chcę. Nasza łączko. 7 osób jest? Dwie minutki jeszcze. No to jest niebezpieczne takimi korytarzykami. Ale no tutaj jak widać chyba nic się nie ten. Ciekawe, czy jakby tamto pociągnął, to on by tu wpadł. Ty kolorowy, to ty się ode mnie... Masz jakiś efekt w ogóle narzucony na siebie. Wow! O, i mamy łuk, super. Tutaj aż trzy osoby są. Aj, myślałem, że to on, a to niestety. No trudno. Jak nie tu, może w następnym się uda. Mam 9% szans na bycie mordercą i 7 na detektywa. I tak znając moje szczęście, to prędzej zostanę detektywem niż mordercą, ale wydaje mi się, że to jest ustawione jakoś. No, widzicie, niewinne. I złotko kolejne dla mnie. Tutaj jakiś lagowy widzę parkour. O, chyba mu się nie udało. No to a, to jest chyba, wiem, to jest ta pułapka taka, że są trzy drzwi i trzeba wybrać. I albo się ma szczęście, albo się nie ma szczęścia i się wpada do lawy. I oczywiście się ginie. Ale w sumie, o, detektyw został zabity. Czyli tu i po lewo gdzieś tam jest łuk. Spróbujemy? Tu jest trochę złotka. Gdzie jest łuk? Łuk jest gdzieś tam. A! Ojejku. No trudno. Tym razem chyba wygra. No ale spróbujemy ostatni raz. To coś się zbagowało. 13% na zostanie, 12% na zostanie mordercą. No zobaczmy. 10 osób na 16. Czy będzie ktoś jeszcze, czy nie? Ale w następnym odcinku spróbujemy jakiś inny tryb. Niewinny. No niestety się nie udało. I Nigdy nie mam tego, czego chcę, więc się przyzwyczaiłem. No ale może kiedyś się uda. A w takim razie tutaj sobie pochodzimy. Oczywiście, jeśli chcecie pograć na takie fajne minigierki, zapraszam tam na serwer Hipixela, przepraszam, Hipixela. Musiałbym iść tędy i tam. O, i wygraliśmy. No i spoko. GG. No i ludziska. Tutaj Q. Ludziska, wszystko co dobre kiedyś się kończy, dlatego z mojej strony to wszystko. Jak mówiłem, zachęcam Was do zostawienia łapeczki w górę, jak również komentarza, subskrypcji, dzwoneczka. No i jeśli będziecie chcieli więcej odcinków, chociażby czy z Murder Mystery, czy z jakichś innych gier na tym serwerze, oczywiście postaram się dla Was je nagrać. A z mojej strony to wszystko. Żegnam się. Na razie.